Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. W tym odcinku wyjaśnię Wam, dlaczego za mało lata warto bawić się w chowanego. Każdego z nas mogą kiedyś szukać, Ciebie ojciec po wywiadówce, a Ciebie urząd skarbowy. W tym wypadku nie poznamy powodu, bo to Rosja, a tam powód jest niepotrzebny. Małe mieszkanie, więc opcji jest nie za wiele. Co byś wybrał?
Кроме матери,
Wersalka? Pff, to by było zbyt łatwe. Ta zabawa podoba się psu. Nie temu. Temu. Dobry policjant nigdy nie daje za wygraną.
никого не нашли. Лишь случайно заметив руку, торчащую из холодильника.
Chociaż patrząc na niego i jego brzuch, myślę, że szukał tam zupełnie czegoś innego. Zresztą sam jest mocno zdziwiony. Koleś popełnił błąd, powinien wejść do zamrażarki. Tam nikt by go nie znalazł. No co, to Rosja. Tam wszystko jest możliwe. Imprezowe zabawy po pijaku są najlepsze dla nas, bo wiemy, że będą bolesne. Co można zrobić, mając tyle schodów przed sobą? Zejść? Nie, to tak jak wersalka w chowanego. To zbyt mainstreamowe. Ze schodów można zjechać.
Oh my God, who is that? Oh.
Totalnie nie rozumiem tej ciszy w najlepszym momencie.
My God, who is that? Oh.
Przecież wyszło tak, jak powinno wyjść.
Oh my God.
Moim zdaniem to wina Kevina i motyw zjazdu ze schodów. Wszyscy chcą być ponownie dziećmi, a jak wiemy, fizyka działa na każdego. Jak już jesteśmy przy bólu, szybki filmik pokazujący, że nie tylko ludzi to spotyka. Jak to cudownie wygląda i dziwi, że on nadal żyje i dalej tego chce. W tym wypadku Jasiek chętnie ukróciłby cierpienie tego chomika. Ta muzyka powoduje, że wszystko jest piękniejsze. To tyle w tym poszukiwaczu. Pełne filmiki masz w opisie. Komentuj, oceniaj i przede wszystkim subskrybuj. My się widzimy już w czwartek i codziennie na moim Facebooku. Hej! Ty ostatnio masz wyjebane, jak nagrywamy razem. Jeżeli jeszcze nie widziałeś albo jeszcze tego nie wiesz, mój kanał przekroczył dwadzieścia tysięcy widzów. Zrobiłem z tej okazji filmik dodatkowy, więc jeżeli chcesz go zobaczyć, jest w opisie.